Za górami, za lasami teletubisie bawią się z nami.
1, 2,
1,
2, 3,
3, 4.
4.
Teletubbies.
Pora na teletubisie. Pora na teletubisie. Pora na teletubisie. Pora na teletubisie.
Tinky Winky.
Tinky Winky.
Dipsy.
Dipsy.
Lala.
Lala.
Po.
Po.
Teletubbies.
Teletubbies.
Mówią wam hejo!
Hejo!
Tinky Winky. Dipsy. Lala. Po. Teletubbies.
Teletubbies. Tulimy.
Gdzie się podziały teletubisie?
Hejo! O! O! Gdzie piłka? Gdzie piłka? O! O, jest! Hurra! Piłka! Piłka Lali! <laughs> Jest! <laughs> Uh-oh!
Tinky Winky.
Dipsy!
Lala! Po! O, patrzcie!
O, po!
O! O!
Cześć!
Hey, my name's Alicia. Come and see my nanny's garden.
Cześć, mam na imię Alicja. Zapraszam was do ogrodu niani. Idziemy do naszej niani Beth.
Witajcie.
Hello, kiss.
Nanny Bev, come on in.
Wejdźcie.
Come on in. We are going in the garden.
Idziemy do ogrodu.
We are going to pick some of the fruits, Annie.
Będziemy zbierać owoce i warzywa.
You want to come too? Come on then. Come on.
Yeah.
Idziemy pomóc niani zbierać owoce i warzywa.
We went to help her in her garden.
Od czego zaczniemy?
Which one are you going to pick first? The apples or the tomatoes?
Najpierw jabłka czy pomidory?
Apples.
We carried the boxes and the bowls into the garden.
Jabłka. Bierzemy ze sobą puste skrzynki.
All the boxes were empty.
Lisha, come on. Round this
We picked the apples first.
Najpierw zbieramy jabłka.
in because it's frosty now.
Some have fallen on the ground.
Na ziemi leży dużo jabłek.
We put the apples in the apple box.
Wkładamy jabłka do jednej skrzynki.
Apples were growing on the trees.
Jabłka rosną na drzewie.
We got loads of apples and we picked all of them off.
Zebrałyśmy dużo jabłek. Są żółte, zielone i pomarańczowe.
We got green ones, yellow ones, orange ones. So we're going to pick tomatoes now.
Teraz będziemy zbierać pomidory.
Tomatoes in here, everyone. We pick the tomatoes next.
Zrywamy pomidory.
Green ones and red ones.
Zielone i czerwone.
When we're playing through the shade, you can't eat.
Come on, let's pick the peas in.
Next, we pick the beans.
Kolej na fasolkę.
If you open one of these, you'll find some red ones.
Gdy otworzycie strąk fasoli, zobaczycie w środku czerwone nasionka.
Alicia, look here. You'll find some red ones.
They were green on the outside, but inside they were red.
Fasola jest zielona na zewnątrz, a czerwona wewnątrz.
Can you open it?
Pomogę ci otworzyć strąk.
Let me help you. Let me help.
Mud.
Let me help. There.
The green beans had red beans inside.
Zielona fasola ma w środku czerwone ziarenka.
But when you get them in the shop, they are dry.
W sklepie kupuje się suchą fasolę.
These are fresh ones.
Ta jest świeża.
Fresh thyme.
Świeży tymianek.
Smell it.
Powąchaj, jak pachnie.
That's the way it's been grown.
Nanny Bear's got a great big garden full of vegetables.
Niania Beth ma duży ogród pełen warzyw i owoców.
She picks them and cooks them and makes us dinner.
Zbiera je i gotuje na obiad.
Come and see what I found.
I found some pumpkins.
Znalazłam dynię.
This is a pumpkin. This is a small pumpkin.
To jest mała dynia.
Then I picked some big pumpkins.
A potem znalazłam duże dynie.
The pumpkins were very big.
Były naprawdę wielkie i ciężkie.
And I'm going to put them in this box.
Wkładam je do skrzynki.
This is a big one, and it's going to drop on the little one, so I'm going to put it in carefully.
Ostrożnie wkładam dużą dynię, żeby nie zgnieść tej małej.
Big, big pumpkin.
To bardzo duża dynia. I trochę brudna.
Dirty one. It's a green one.
Ma zielony kolor.
And I'm going to put it right in there, that box where the noodles are.
Włożę ją do skrzynki.
Let's wipe all the dirt off. And come on, let's put it in.
They were hard to carry.
Skrzynki są ciężkie i trudno je udźwignąć.
I put them very carefully in the pumpkin box.
Wszystkie dynie są w jednej skrzynce.
Good girl. Wait a minute now, Alicia.
You hold the sign
Two of us have to carry the apple box.
Skrzynkę z jabłkami musimy nieść we dwie.
It was so heavy.
Jest naprawdę ciężka.
It was so heavy because it was full of apples.
Pełna jabłek.
When the boxes were full, we carried everything onto the patio.
Wszystkie skrzynki stoją już na tarasie.
I sorted everything out.
Warzywa są posortowane.
I sorted it all out.
Posortowałam warzywa.
Peas,
Zielona fasola,
red peas, green tomatoes, red apples, green tomatoes and red
czerwona fasola, zielone pomidory, zielone i czerwone jabłka, zielone i czerwone pomidory,
green pumpkin, colour
zielone dynie, kolendra,
red
tymianek.
tastes nice.
We ate some red tomatoes.
Jemy czerwone pomidory.
The tomatoes tasted lovely.
Są pyszne.
I loved working in Nanny's garden.
Bardzo lubię pracować w ogródku niani.
Thanks for coming.
Papa, dziękuję za pomoc.
Pa, pa!
Bye.
Pa, pa!
Jeszcze! Jeszcze, jeszcze!
Jeszcze tak!
Hi, my name's Alicia. Come and see my nanny's garden.
Cześć, jestem Alicja.
Come on.
Zapraszam Was do ogródka mojej niani.
One day I went to see my Nanny Bev.
Pewnego dnia poszłyśmy do ogródka naszej niani Beth.
Hello.
We went to
Hello.
Miałyśmy jej pomóc w zbieraniu warzyw i owoców.
help her pick the fruit and vegetables.
I'm Nanny Bev. Come on in. Come on in.
It was a sunny day, but it was cold.
Dzień był słoneczny, ale chłodny.
We are going in the garden.
We took our coats off and
Zdjęłyśmy kurtki.
Pick some of the fruits, any?
put our gloves on.
You want to come too? Come on then.
Yeah.
Come on.
Samira carried the green bowl.
Niania dała nam miski i skrzynki.
There was nothing in it, so it wasn't heavy.
Nie były ciężkie.
Apples or the tomatoes? Apples.
All the boxes were empty.
Wszystkie pojemniki były puste.
I could carry them with one hand.
Skrzynkę mogłam nieść w jednej ręce.
Fisher, come on. Round this way. We got to get them in because
Zbierałyśmy jabłka i pomidory, fasole i kolendrę, tymianek i dynię.
We picked apples and tomatoes, beans and callaloo, thyme and pumpkins. They were growing on the ground.
Warzywa rosną w ziemi.
The apples were growing on the trees.
Jabłka rosną na drzewie.
We got loads of apples and we picked all of them off.
Mamy dużo jabłek. Same je zebrałyśmy.
We got green ones, yellow ones, orange ones.
Są zielone, żółte i pomarańczowe.
So we're going to pick tomatoes now.
Teraz będziemy zbierać pomidory.
Tomatoes in here, I found a
Everyone
W skrzynce z jabłkami znalazłam pomidora.
tomato in the apple box. I don't know how it got there.
Nie wiem, skąd się tam wziął.
A tomato in the apple box. That was funny.
Come on, let's pick the peas in. Let's bring them in. If you open one of these,
Next, we picked the beans.
Potem zbierałyśmy fasole.
find some red ones.
They were growing on the ground.
Fasola rośnie w ziemi.
You'll find some red ones.
The green beans had red beans inside.
W zielonych strąkach są czerwone ziarenka.
You open it. Let me help you. Let me help.
They were green on the outside, but inside they were red.
Fasola jest zielona na zewnątrz, a czerwona w środku.
But when you get them in the shop, they are dry. These are fresh ones.
Czerwone fasolki wrzuciłam do białego pudełka.
I put the red beans in the white bowl.
Fresh thyme.
A to tymianek.
Smell it. That's the way it's been grown.
Jak pachnie.
I like helping Nanny in her garden.
Lubię pomagać niani w ogródku.
She gave us a big kiss and a big hug.
Przytuliła mnie za to i podziękowała.
Come and see what I found.
Big and little pumpkins.
Duża i mała dynia.
This is a pumpkin. This is a small pumpkin.
The pumpkins were very big.
Ta dynia jest bardzo duża.
They were huge.
Ogromna.
They were growing on the ground.
Dynie rosną w ziemi.
And I'm going to put them in this box.
Wkładam dynię do skrzynki.
This is a big one, and it's going to drop on the little one, so I'm going to put it in carefully.
Muszę uważać, żeby dużą dynią nie zgnieść małej dyni.
Big, big pumpkin.
Wielka, wielka dynia.
And it's dirty one, green one, and I'm going to put it right in there, that box where the noodles are.
Jest trochę brudna. Ma zielony kolor.
Let's wipe all the dirt off.
First I a little pumpkin,
Najpierw znalazłam małą dynię, a
Put it in.
but then I found some big pumpkins.
potem dwie duże.
Good girl. Wait a minute now, Alicia. You hold the side of it.
Two others had to carry the apple box.
Skrzynkę z jabłkami musiałyśmy nieść we dwie.
It was so heavy.
Była bardzo ciężka.
It was so heavy because it was full of apples.
Było w niej mnóstwo jabłek.
When the boxes were full, we carried everything onto the patio.
Kiedy skrzynki były już pełne, zniosłyśmy wszystko na taras.
I sorted everything out.
I sorted it all out.
Posortowałam warzywa. Zielona fasola w zielonej misce, czerwona fasola w białym pudełku, zielone pomidory w białej misce,
Green beans in the green bowl, and the red beans in the white bowl, the green tomatoes in the white bowl,
Red
zielone i czerwone jabłka, zielone i czerwone pomidory,
red tomatoes in the white tomato box.
green pumpkins.
We pick pumpkins and herbs.
dynie i zioła,
Fresh thyme.
tymianek.
Tastes nice.
We were very tired because we were walking all day in Nanny's garden.
Po pracy w ogródku byłyśmy bardzo zmęczone.
Potem włożyłyśmy kurtki i poszłyśmy do domu. Pa, pa!
Hejo!
Pewnego dnia w krainie teletubisiów Tinky Winky robił telegrzanki dla wszystkich teletubisiów.
Telegrzanki, telegrzanki! Telegrzanki! Telegrzanki, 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 telegrzanki! Dipsy? Tinky Winky? Po? Lala! Telegrzanki, telegrzanki! 1, 2, 3, 4! Telegrzanki, telegrzanki!
Tinky Winky zawołał Dipsiego, Lale i Po na telegrzanki.
Telegrzanki, telegrzanki! Dipsy, Lala, Po! Telegrzanki, telegrzanki! Telegrzanki, telegrzanki! Telegrzanki!
O, telegrzanki! Telegrzanki!
Dipsy, Lala, Po! Telegrzanki, telegrzanki! Telegrzanki! Dipsy, Lala, Po, telegrzanki, telegrzanki! <laughs> Telegrzanki!
Telegrzanki!
Hejo Dipsy, hejo Lala, hejo Po!
Hejo Tinky!
Telegrzanki, telegrzanki, telegrzanki! O! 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 O!
Telegrzanki zniknęły.
Telegrzanki zniknęły. O, o.
Telegrzanki zniknęły.
Telegrzanki zniknęły.
O, o.
O, o.
Gdzie się podziały telegrzanki?
Gdzie się podziały telegrzanki?
Gdzie się podziały telegrzanki?
O.
O, o.
Niegrzeczny Nono.
Niegrzeczny Nono.
Niegrzeczny Nono. Raz, dwa, trzy.
Tak, telegrzanki, telegrzanki.
Tak, telegrzanki.
Raz, dwa, trzy.
Telegrzanki, telegrzanki.
Telegrzanki, telegrzanki. Jest! Dipsy ma telegrzankę! <laughs> Telegrzanka.
Telegrzanka. Jest!
Jest!
Tinky Winky ma telegrzankę.
Po ma telegrzankę, tak! Jest! Lala ma telegrzankę!
Telegrzanki, telegrzanki.
Jest!
Telegrzanki!
Nie ma.
Nie ma.
Telegrzanki, telegrzanki!
Telegrzanki, telegrzanki.
Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa.
Nie, nie, nie.
Papa Tinky Winky.
Pa, pa.
Papa Dipsy.
Pa, pa.
Papa Lala.
Pa, pa.
Papa Po.
Pa, pa. A kuku.
A kuku.
Nie.
Nie.
Papa Tinky Winky.
Pa, pa.
Papa Dipsy.
Pa, pa.
Papa Lala.
Pa, pa.
Papa Po.
Słoneczka zachód tuż, tuż. Teletubisie żegnają się już.
Pa, pa. Pa, pa.
Pa, pa.
Pa, pa.
Wersja polska na zlecenie BBC Worldwide Master Film.